W piątek 13 marca odbyły się Drzwi Otwarte UMCS. Hasło przewodnie przedsięwzięcia: wybierz swój klucz do sukcesu. Odwiedziliśmy Wydział Politologii.
To jest impreza promująca całą naszą uczelnię, wszystkie kierunki kształcenia i wszystkie wydziały. Jest to spotkanie cykliczne, adresowane przede wszystkim do tegorocznych maturzystów, absolwentów szkół średnich, ale także do wszystkich osób potencjalnie zainteresowanych współpracą z wydziałami.
Drzwi Otwarte to jest impreza cykliczna, która już od wielu lat odbywa się na UMCS-ie, na naszym wydziale, a jej celem jest przedstawienie naszej oferty edukacyjnej, która co roku się zmienia, dostosowuje do potrzeb młodych ludzi. I celem tych drzwi otwartych jest przedstawienie i zainteresowanie tegorocznych maturzystów ofertą edukacyjną naszego wydziału.
A zainteresowanie było spore.
Więc jeżeli chodzi o kandydatów, zainteresowanie jest na poziomie ubiegłorocznego. To jest grupa około 100 osób, która wcześniej najczęściej się zgłosiła. Przeglądają, można powiedzieć, naszą ofertę, rozmawiając też ze studentami, bo to jest najlepsze źródło informacji, także uczestnicząc w prowadzonych dla nich zajęciach.
UMCS, w tym Wydział Politologii, ma wiele atutów przyciągających potencjalnych studentów.
UMCS jest jedną z największych uczelni w Polsce, na pewno największą po tej stronie Wisły. Mamy bardzo bogatą ofertę, która co roku się zwiększa. Dostosowujemy naszą ofertę edukacyjną do potrzeb młodych ludzi.
Z perspektywy studenta na pewno bardzo zróżnicowana oferta kształcenia, taka, która uwzględnia wymiar praktyczny. Dzisiaj bardzo przez absolwentów, ale też i pracodawców pożądany. W tym sensie mówię o tych zmianach jakościowych, że powołaliśmy bardzo dużo nowych kierunków kształcenia, dających konkretne kompetencje i kompetencje zawodowe i umiejętności zawodowe.
Z naszych informacji wynika, że studenci zainteresowani są studiami okołodziennikarskimi, czyli dziennikarstwo oraz kierunki, przedmioty pokrewne. Dużym zainteresowaniem cieszy się również bezpieczeństwo narodowe, stosunki międzynarodowe, czyli te kierunki, które bardzo wiele mówią na temat, czy tłumaczą problemy współczesnego świata.
Jest uczelnią, która oferuje dzisiaj 60 kierunków studiów, my 10%, 6 kierunków studiów oferujemy na dzień dzisiejszy. Jest to politologia, stosunki międzynarodowe, dziennikarstwo, komunikacja społeczna, studia wschodnioeuropejskie, następnie bezpieczeństwo narodowe i najmłodszy kierunek produkcja medialna. Te 6 kierunków oferujemy dla naszych kandydatów.
Jeśli mówimy właśnie o tej popularności, to przede wszystkim warto kontekst poprzedniej odpowiedzi przywołać, czyli ten wymiar praktyczny.
Realizacja zajęć warsztatowych, praktyk zawodowych, na przykład w dyplomacji, w stosunkach, na kierunku stosunki międzynarodowe, a na kierunkach medioznawczych, praktyk zawodowych w mediach. To jest ten czynnik przyciągający studentów.
Kandydaci mieli także okazję porozmawiać z obecnymi studentami wydziału. Oni także są przekonani o słuszności wyboru i uczelni, i kierunku studiów.
Ja jestem bardzo zadowolona, szczególnie, że ja jestem na kierunku, który jest jakby jednym z pierwszych w Polsce. Właśnie studia wschodnioeuropejskie to jest kierunek, który dopiero powstał, jak ja zaczęłam go studiować, czyli w 2011 roku. I no, jestem bardzo zadowolona, dlatego że dzięki niemu mogłam się nauczyć języka rosyjskiego, ukraińskiego, wyjechać też na zagraniczne praktyki i staż. Więc jak najbardziej polecam.
Ze swojej strony, jak również myślę, że w imieniu kolegów, moich koleżanek, mogę powiedzieć, że oferta edukacyjna jest bardzo szeroka, jest doskonale dobrana do kierunków studiów. Doskonale jest przygotowana kadra, która w sposób merytoryczny, bardzo przyjazny, z otwartym podejściem do studentów wykłada nam wiedzę, egzekwując ją również, stanowi niezbędny, lecz bardzo ważny element naszej edukacji.
Bardzo mi się tutaj podobają studia, jestem studentem prawa na Wydziale Prawa i Administracji UMCS. Polecam młodym ludziom, którzy chcieliby studiować ten kierunek.
Jesteśmy tutaj w dniu dzisiejszym, jak również i w inne dni, jeśli będzie taka potrzeba. Chcemy udostępnić jak największą ilość informacji kandydatom i przyszłym abiturientom <clears throat> maturalnym szkół średnich w doinformowaniu ich, jaki jest tryb studiów, jak wygląda to, jakby to można powiedzieć kolokwialnie, od kuchni z punktu widzenia studenckiego, jakie są możliwości, jakie studiowania, jak w rzeczywistości to wygląda, jakie są profity na przykład z uczestniczenia w życiu kół naukowych, w uczestniczeniu w życiu akademickim poprzez bycie w samorządzie, na przykład w chórze, w innych organizacjach. Jest to to, co bardzo często jest odpowiedzią na pytanie potencjalnego pracodawcy. Co pan, pani poza skończeniem studiów jeszcze robił podczas tego toku? Bardzo często jest to dodatkowym elementem umożliwiającym znalezienie pracy. W związku z tym bardzo warto się z tym zapoznać.
Na UMCS-ie szczególnie bardzo lubię tą atmosferę i też taką atmosferę miasta, więc ja polecam. To jest też nieduże miasto, uniwersytet ma bogatą ofertę programową i też są ciekawe inicjatywy tutaj się dzieją, więc Ja polecam każdemu też ze względu na to, że jest taka bardzo rodzinna atmosfera.
Dzięki fachowej pomocy tegoroczni maturzyści nie mają wątpliwości, jaką uczelnię i kierunek wybiorą.
Bardzo warto było tutaj przyjść. W tym roku będę zdawał maturę i wybieram się na studia.
Najbardziej pomogli mi studenci, bo dowiedziałem się, jak to wygląda, nie tylko jakie są tam wymogi na uczelnię czy coś, ale też jak to wygląda ich zdaniem. Większość była pozytywnie odnosiła się do UMCS-u.
Studia wschodnioeuropejskie polecam. UMCS.
Dostałem wiele ulotek i różnych broszurek. Rozmawiałem z kilkoma studentami, więc wydaje mi się, że było to bardzo przydatne spotkanie.
Będę bardzo zadowolony, jeśli uda mi się tu studiować.
Rozważam swoją karierę na UMCS-ie.
UMCS wychodzi naprzeciw oczekiwaniom przyszłych studentów, na co dowodem jest nowa, niezwykła inicjatywa.
Istotnym elementem funkcjonowania uczelni jest wzbogacanie oferty dydaktycznej, a szczególnie ważnym kierunkiem tego procesu jest przygotowywanie programów kształcenia w językach obcych. Odzwierciedla ono oczekiwania kandydatów na studia, tych, którzy pochodzą z Polski, ale także z zagranicy. Jest więc elementem umiędzynarodawiania procesu kształcenia. I w kontekście tej tendencji Wydział Politologii UMCS, a w szczególności Zakład Stosunków Międzynarodowych, przygotował ofertę studiów drugiego stopnia w języku angielskim. Ta oferta obejmuje program kształcenia z zakresu stosunków międzynarodowych, ale także nadaje mu pewną cechę specyficzną związaną z Europą Środkowo-Wschodnią.
Po raz pierwszy uruchamiamy cały program studiów w języku angielskim, co oznacza, że studenci, potencjalni studenci, czyli osoby zainteresowane tym kierunkiem studiów i generalnie odbyciem studiów w języku angielskim, nie muszą wyjeżdżać za granicę. Ta oferta jest dostępna na miejscu, jest to możliwość, z której można skorzystać, będąc studentem Uniwersytetu Marii Curie-Skłodowskiej Wydziału Politologii.
Chcemy uruchomić dwie specjalności. Jedna o Europie Środkowo-Wschodniej, stosunki międzynarodowe w Europie Środkowo-Wschodniej, ale generalnie życie społeczne, ekonomiczne, kulturowe, historia Europy Środkowo-Wschodniej. Druga przedmiotem nauczania uczyni dyplomację ekonomiczną. Wynika to z ewidentnej tendencji rozwoju współczesnego świata, jaką jest jego ekonomizacja i wzrost znaczenia dyplomacji ekonomicznej w funkcjonowaniu współczesnych państw.
Co więcej, planujemy wdrożenie takiej formuły tak zwanego podwójnego dyplomowania, co oznacza, że studenci, którzy skończą stosunki międzynarodowe w języku angielskim na Wydziale Politologii, będą posiadaczem tak zwanego podwójnego dyplomu.
UMCS to także kultura ludowa. Podczas drzwi otwartych można było podziwiać zespół tańca ludowego działający przy uczelni, tym razem śpiewająco. Członkowie zespołu jednogłośnie uważają, że uczestnictwo w nim to przygoda, która łączy.
Jest bardzo dużo ludzi, którzy są bardzo mili, łączą się w przyjaźnie, nawet związki i jesteśmy tak związani ze sobą, że warto po prostu dla samego poczucia klimatu i wyjazdów i atmosfery.
Warto tutaj być również dlatego, że tak jak koleżanka wspominała, wiążą się przyjaźnie na całe życie, również spędzamy wspólnie miło czas, jak na wyjazdach za granicę, tak i na wyjazdach w kraju. Najlepszą częścią jest to, że wspólnie razem się bawimy, wspólnie przebywamy, no i razem wychodzimy na różne imprezy, no co tu dużo mówić.
Dzisiejsze przedsięwzięcie odniosło duży sukces, z tego względu, że było bardzo dużo osób, nie tylko tutaj w Chatce Żaka, ale również była bardzo duża frekwencja na wydziałach uniwersytetu, z czego jesteśmy właśnie niezmiernie zadowoleni, że ludzie skorzystali z tak bogatego programu właśnie na wydziałach.
Jako dziekan Wydziału Politologii zapraszam zainteresowanych przede wszystkim na studia na naszym wydziale, ale zapraszamy na studia na naszym uniwersytecie. Oferta dydaktyczna jest bardzo wszechstronna. Każdy może znaleźć dla siebie kierunek, po którym będzie w przyszłości realizował swoje także plany życiowe, a tych, którzy są zainteresowani kierunkami, o których wspomniałem, politologicznymi, w zakresie stosunków międzynarodowych, dziennikarstwa, studiów wschodnioeuropejskich, bezpieczeństwa narodowego i produkcji medialnej, zapraszamy na nasz wydział. Przychodźcie, zobaczcie, rozmawiajcie, studiujcie u nas. Zapraszam wszystkich.
Szanowni Państwo, wiedza, edukacja to znak czasów. Są one sposobem na budowanie kariery życiowej, pomysłu na życie, a UMCS jest po to, aby umożliwić Państwu realizację aspiracji. Proszę podejmujcie studia na Uniwersytecie Marii Curie-Skłodowskiej w Lublinie.
Szanowni Państwo, biorąc pod uwagę wyjątkowość i atrakcyjność oferty, która jest proponowana na Uniwersytecie Marii Curie-Skłodowskiej, gorąco i serdecznie zachęcam do skorzystania z tych propozycji, które Państwu oferujemy. A przede wszystkim stosunki międzynarodowe w języku angielskim jako inicjatywa i przedsięwzięcie bezprecedensowe, bo po raz pierwszy cały kierunek studiów i program jest uruchamiany w języku angielskim, jest szansą i możliwością, z której naprawdę warto skorzystać. To inwestycja i kapitał, który zaprocentuje z pewnością w przyszłości.
Zapraszam wszystkich młodych ludzi do studiowania na naszej uczelni. Naprawdę oferujemy ciekawe programy, a przede wszystkim wspaniały klimat, który towarzyszy przedsięwzięciom pozaedukacyjnym.
W imieniu całej braci studenckiej zapraszam wszystkich do studiowania na Wydziale Politologii Uniwersytetu Marii Curie-Skłodowskiej w Lublinie. Warto, zdecydowanie.
Zapraszamy!